Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj pokażę wam, jak tanio i bezpiecznie kupić coinsy do FC 25 na stronie u7buy.com. Link do strony macie oczywiście w opisie tego filmu. Na starcie, jeżeli chcemy kupić coinsy, musimy mieć spełnione dwa warunki. Pierwszy warunek: musimy mieć na koncie przynajmniej 2000 monet oraz musimy mieć odblokowany rynek transferowy na webapie, czyli mamy 2000 coinsów na koncie, odblokowany rynek na webapie i możemy kupować sobie coinsy. Na samym starcie polecę wam sobie zmienić język na polski oraz walutę na złotówki oczywiście. Jeżeli nie macie jeszcze konta na stronie, należy założyć je właśnie w tym miejscu, czyli po prostu się rejestrujecie. Macie tutaj naprawdę mnóstwo form logowania się, możecie zalogować przez Steama, Twittera, Steama, Google'a czy Discorda, także jest spoko. Gdy już się zalogujemy lub założymy konto, klikamy sobie tutaj bezpieczne monety i w tym miejscu wybieramy sobie platformę, na którą chcemy kupić nasze coinsy, czyli PS4, PS5, Xbox One, Series lub PC. Następnie wybieracie ilość monet, które chcecie kupić. W kolejnej zakładce wybieramy opcję dodaj rabat i wpisujecie tutaj co najważniejsze kod rabatowy DAW, który daje wam 6% zniżki, czyli na przykład w tym momencie zaoszczędzacie jakieś 9,60. Następnie wybieramy sobie sposób płatności, możemy zapłacić poprzez kartę kredytową lub debetową, PayPalem lub bankowość internetowa, zwykły przelew czy blik. Jeżeli wszystko sobie już tam wybierzemy, klikamy sobie guzik bezpieczna płatność. Jeżeli płatność przejdzie pomyślną weryfikację, zostaniesz przeniesiony do zamówienia zakupione i tam wciskamy przycisk zdobądź monety i wpisujemy swoje dane do logowania do EA FC 25, jak również hasła jednorazowe. Kody zapasowe znajdziesz na stronie ea.com. Po zalogowaniu się na swoje konto w zakładce bezpieczeństwo wciskamy przycisk widok i po potwierdzeniu swoich danych hasła jednorazowe będą już gotowe. Po podaniu wszystkich danych po prostu upewnij się, że na pewno jesteś wylogowany z gry. Proces może trwać od godziny lub trzech, a gdy transakcja dobiegnie końca, twój status zamówienia zostanie zmieniony na zrealizowany, wtedy możesz ponownie zalogować się na swoje konto i cieszyć się zakupionymi monetami. Jeżeli będziecie mieli jakikolwiek problem z zakupem, polecam przejrzeć samouczek, który jest dostępny na stronie. W każdym momencie możecie skorzystać z centrum pomocy, korzystając z czatu lub znajdziesz odpowiedzi w odpowiednich wątkach. Strona poza monetami oferuje również karty podarunkowe czy kody do gier, dlatego myślę, że warto przejrzeć stronę, bo oferuje ona sporo atrakcji.